Zawiedziona Pola nie chce odpuścić przyjaciółce pocałunku z jej chłopakiem. Zamierza o wszystkim powiedzieć Robertowi.
Czy ty wiesz, że Rafał i Zuzka całowali się wczoraj?
Słucham?
Czyli ci się jeszcze nie przyznała?
No nie, i chyba coś się pomyliło.
Nic mi się nie pomyliło. Rafał mi powiedział, a Zuzka to potwierdziła. Czyli już wiesz, mój obecny już były chłopak i twoja dziewczyna kręcą ze sobą za naszymi plecami.
Nie wierzę, Zuzka nie zrobiła mi czegoś takiego.
A jednak, jak go chce, to niech go ma.
A czekaj, czy ty zerwałaś z Rafałem?
Tak, i ty też powinieneś zerwać z Zuzką.
A gdzie ona jest?
W sali chemicznej.
Robert jest bardzo zakochany w Zuzie i trudno mu uwierzyć, że mogłaby się całować z jego przyjacielem. Mimo to jest zaniepokojony i chce to z nią od razu wyjaśnić.
Zuzka, poczekaj, czy to prawda, że całowałaś się z Rafałem?
Ja...
No, no, no co, no tak czy nie?
Tak.
Co? Całowałaś się z nim?
Ja nie chciałam, naprawdę.
Jak to nie chciałaś? Co to znaczy, że nie chciałaś? Co, zmusił cię?
No nie, ale to naprawdę nic nie znaczyło.
Jak możesz powiedzieć, że to nic nie znaczyło? Całowałaś się z innym facetem.
Ja...
Kiedy miałem zamiar mi powiedzieć?
To był tylko jeden pocałunek, naprawdę, ja...
A ja myślałem, że ci na mnie zależy, wiesz?
Ale naprawdę mi zależy, przecież wiesz.
Nie wiem. Teraz już nic nie wiem.
Robert, przecież nie mów tak.
Nie wierzę ci, zostaw mnie. To jest koniec, nie chcę cię już więcej znać. A ja ją tak bardzo kochałem. Myślałem, że, że ona mnie też. Pewnie Rafał miał ze mnie niezły polew, kiedy opowiadał mi rano o tej lasce, z którą się całował. A ja się nie skapowałem, że chodzi o moją Zuzę. Szlag by to wszystko trafił.
Ten pocałunek z Rafałem to była wielka pomyłka. Bardzo kocham Roberta i bardzo chcę z nim być i nie wiem, jak go do tego przekonać.
Lena i Marta, przyjaciółki Patrycji, cieszą się, że dziewczyna dogadała się z Alkiem i jest zadowolona z przygotowań do konkursu.
Chłopak nawet nie wie, jak bardzo zbliżył się do katastrofy.
Ja myślę, że ona się w nim zakochała.
Co?
No zobacz, zachowuje się zupełnie inaczej. Nagle dla wszystkich jest taka miła.
No ale może jej po prostu zależy na wygraniu konkursu.
Nie, tu chodzi o coś zupełnie innego. Po raz pierwszy zakochała się w kimś innym niż w samej sobie.
No ale <laughs> ja pierdzielę.
Patrz, widzisz?
Ale czad, Szybińska żonglująca w kostiumie klauna? Alek, ty to jesteś mega koleś, że ją na to namówiłeś.
Stary, słuchaj, laska jest tak zapatrzona w siebie, że ona w ogóle nie ogarnia, że zrobię sobie z niej jaja.
W ogóle ona jest święcie przekonana o tym, stary, że ty pójdziesz z nią na jakiś konkurs, nie?
Jasne. Dziewczyna nie ma o niczym pojęcia, a ty ją teraz przyhamujesz.
No, jej mina, jak cała szkoła będzie z niej lać. Bezcenne.
Alek sobie robi jaja z Patrycji.
No ale to po części na jej życzenie, może i to dobrze zrobi.
No dobra, ale co będzie, jak ona się dowie, że my wiedziałyśmy i nie powiedziałyśmy?
To będzie kosmiczny kataklizm, to...
Trzeba ją ostrzec.
Dziewczyny chcą jak najszybciej powiedzieć Patrycji, że Alek nagrał ją, jak żongluje w kostiumie klauna tylko po to, żeby ją ośmieszyć przed całą szkołą. Boją się jednak, że zakochana dziewczyna może im nie uwierzyć.
Gdzie ona może być?
Dziewczyny, tu jesteście, chcę wam coś pokazać. Jeszcze będę miała makijaż jak clown, a Alek będzie przebrany za bezdomnego. Co jest?
On cię oszukuje.
Kto?
Alek?
Mm, to jakaś bzdura?
Podcałyśmy rozmowę w szatni, rozmawiał ze swoimi kolegami, mówił, że kupujesz wszystko, co on ci powie.
Proszę cię, to jest nieprawda, ja niczego nie kupuję.
Myślisz, sobie to wymyśliłyśmy?
Tak, właśnie tak myślę. Wymyśliłyście to, bo jesteście zazdrosne.
Patrycja!
Idiotki.
Zostań, odpuść, musimy tu zostać, zaraz mamy biologię.
No.
Kretynki jedne, co one sobie w ogóle myślą? Przecież Alek nigdy nie zrobiłby mi czegoś takiego. Domyśliłabym się, gdyby sobie ze mnie robił jaja. Nikt w tej szkole nie będzie się ze mnie wyśmiewał.
Do Patrycji dociera, że rzeczywiście została ośmieszona. Chce jak najszybciej wyjaśnić to z Alkiem.
Nie zapomniałaś nosa?
Możemy pogadać?
Ops. No chodź. Co jest?
To ty mi powiedz, co jest.
To znaczy?
Cała szkoła ma ze mnie pośmiewisko.
Wydaje ci się.
Wydaje mi się.
No.
Zrobiło się tylko dla beki, prawda?
Nie, chciałem, żebyś pokazała nową twarz. No i co, udało się.
I wiedziałeś, że wszyscy się będą ze mnie śmiać.
Nie, nie wiedziałem.
Patrycja, pokaż jakieś nowe sztuczki z tą piłką. Co, bez kostiumu nie potrafisz, nie?
Zaufałam ci, a ty to wykorzystałeś.
Hej, Patrycja, zaczekaj!
Jezu, wszyscy mają ze mnie polew. Jak Alek mógł mi coś takiego zrobić? Myślałam, że z niego fajny chłopak, a tymczasem on mnie wystawił na pośmiewisko całej szkoły. Najgorsze jest to, że ja się w nim chyba zakochałam. Ale ze mnie idiotka. Jak mogłam się tak dać nabrać?
Alek udowodnił kolegom, na co go stać, ale nie wie teraz, jak przeprosić Patrycję i przekonać ją, że naprawdę mu się podoba.
Zostaw mnie! Zrobiłeś ze mnie pośmiewisko na całą szkołę, zadowolony?
Ale nie miałem, nie chciałem zrobić ciebie pośmiewiska, tylko po prostu chciałem sprowadzić cię na ziemię, rozumiesz?
Nieważne, udowodniłeś, co chciałeś, okej?
Ale daj wyjaśnić.
Odczep się ode mnie.
I jakbyś mnie normalnie poprosiła, jeśli chodzi o ten konkurs, to przecież wszystko byłoby okej, rozumiesz? Przestań być jędzą, bo jesteś naprawdę fajna.
To powiedz mi jeszcze jedno. Ten pocałunek to też była ściema?
Jezu, wiedziałam, ale ze mnie idiotka.
Zaczekaj, Patrycja. To już nie jest ściema. Gdyby ktoś mi wczoraj powiedział, że zakocham się w tej dziewczynie, to pomyślałbym, że mu odbiło. Ale Patrycja jest naprawdę spoko i myślę, że się w niej zakochałem.
Zuza! Zuza, gdzie jesteś?
Tymczasem Rafał dowiedział się, że Robert zerwał z Zuzą z powodu ich pocałunku. W przeciwieństwie do Zuzy Rafał niczego nie żałuje i bardzo by chciał, żeby została jego dziewczyną.
Tak cię prosiłam, żebyś tego nie robił.
Bo ja już z nią nie chcę być.
To było z nią zerwać. Po co mnie do tego mieszałeś?
No, po to dzięki tobie zrozumiałem, że chcę z nią zerwać, rozumiesz?
Co?
No, od wczoraj myślę tylko o tobie. Rozumiem, że się w tobie zakochałem, a teraz zrozumiałem, że możemy być razem.
Nie, Rafał, to mi się coś pomyliło. Ty mnie nie kochasz, tylko masz dość Poli. A ja kocham Roberta.
No ale proszę cię.
Nie.
Zuza, daj nam szansę, no.
Nie. Nie, ja kocham Roberta, nie.
No ale czemu tak? <laughs> Proszę cię, no.
Nie.
Ty co, gościu, myślałeś, że jesteś moim kumplem, świnio.
No chłopie, weź, że spieprzaj.
Ej. Ej, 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 ej. Proszę, zostaw mnie sam.
Okej, ale zastanów się jeszcze.
Świnio. Ja też chyba pójdę, wiesz?
Nie, proszę, Bart, ja wczoraj czułam, że się ze mną nie liczysz.
Ja się z tobą nie liczę. Skupiałaś?
Um, przepraszam, w ogóle nie chciałeś mnie słuchać z tym konkursem.
Czyli to moja wina, tak?
Nie, moja. Przepraszam. Proszę, daj mi jeszcze jedną szansę. Bardzo cię kocham.
Ja ciebie też kocham. Byłem wściekły na Zuzę, ale nie potrafię się na nią długo gniewać. Ja też ją kocham i nie chcę jej stracić. Poza tym ona naprawdę jest fajną i szczerą dziewczyną. A ten pocałunek z Rafałem, no wierzę, że to było jakieś nieporozumienie.
Rafał jest załamany, chce jak najszybciej wyjść ze szkoły. Tymczasem Pola postanawia go odzyskać.
Rafał, wychodzisz? Nie idziesz na trening?
Tak. Nie, nie mam dzisiaj siły.
To przez to, że się pokłóciliśmy.
Nie, nie przez to.
Rafał, trochę głupio wyszło, ale jeśli mnie przeprosisz i obiecasz, że nigdy, ale to nigdy więcej nie popatrzysz...
Rozumiesz, że nie mam za co się przepraszać?
Ale przecież pocałowałeś się z Zuzką!
No i co z tego? Wcale tego nie żałuję.
Słucham?
Ja już nie chcę z tobą być, rozumiesz?
Jak to nie chcesz ze mną być?
Normalnie. Całowałem się z nią, bo to super dziewczyna. Może głupio wyszło z naszym rozstaniem, ale to już koniec, przykro mi.
To co, nie kochasz mnie już?
Nie, i szczerze mówiąc, mam dosyć, jak trakt- że traktujesz mnie jak popychadło. Traktujesz mnie jak swojego służącego, rozumiesz? Zresztą nieważne, to już koniec.
Rafał!
Nie mogłem tego już dłużej ukrywać. Mam dość Poli i ulżyło mi, że już nie jesteśmy razem. Z Zuzą co prawda nie będę, ale do Poli za żadne skarby nie wrócę. Chyba sobie na razie zrobię dłuższą przerwę od lasek.
Nie wierzę. Jak on mógł mi coś takiego zrobić? Zerwać ze mną? Chyba mu na za dużo pozwalałam. Tak, byłam po prostu dla niego za dobra.
Dalej! Dalej, dalej, wyżej!
Alek Kurowski i Patrycja Szybińska zrezygnowali z udziału w konkursie na najfajniejszą parę w szkole. Alek chce się zrehabilitować przed dziewczyną i żongluje w szkole w stroju klauna. Wszyscy przestali już mówić o występie Patrycji. Alek coraz częściej się z nią umawia.
Dobra, ale wrzuć to teraz na Face'a. Spoko, dobra.
Alek?
Dzień dobry, pani profesor.
A co ty tu robisz? Czemu jesteś w stroju klauna?
To Patrycja mnie zainspirowała, to na jej cześć.
No dobrze, już dobrze. Ale przebierz się, bo za chwilę dzwonek będzie, tak?
Dobrze, zdążę, zdążę, zdążę. Cześć. Mam bilety do cyrku, idziemy?
Do cyrku? Poważnie?
No serio, idziemy.
No dobra.
Muszę się jeszcze przebrać.
Koniecznie.
Nie zobaczył, to bym nie uwierzył. Muszę to uwiecznić dla potomnych.
Rafał Przybylski mimo kolejnych zabiegów Poli, żeby się pogodzili, dalej nie chce do niej wrócić. Choć koledzy usilnie go namawiają, żeby znalazł sobie nową dziewczynę, ten na razie w ogóle nie ma ochoty na randki.
Wiesz co, ja już mam dosyć bab, ale jak chcesz, to sobie do niej podbij.
Tymczasem Zuza i Robert nie wracają już do sprawy pocałunku z Rafałem. Dalej się spotykają i są szczęśliwi.
Fajny pomysł, a co innego?
E, jest taka nowa pizzeria w Dębnikach. Słyszałem, że mają bardzo dobrą pizzę. Co ty na to?
Hmm, bardzo chętnie. A później cię ogram w bilarda, co ty na to?
Okej, bosko. Kocham cię, wiesz?
Ja ciebie też.
Róża, a ty rzeczywiście umiesz łączyć ludzi w pary?
No, umiem. A co?
Szkolna swatka pomaga uczennicy gimnazjum w znalezieniu idealnego chłopaka.
Weź. Ła! E, Janka.
Ładnie, ja Maciek.
Najważniejsze jest to, że Róża znalazła mi drugą połówkę. Ej, o co ci chodzi?
Okazuje się, że wytypowany kandydat ma już dziewczynę.
Ale...
Tymon!
Nastolatek chce zemścić się na matematyczce za to, że został wyrzucony ze szkoły. Były uczeń szantażem zmusza gimnazjalistę do otrucia nauczycielki.
Zrobię wszystko, żeby ten zboczeniec odczepił się od Dagmary.
O kurde!
Chłopak chce uchronić Teresę Kremer przed niebezpiecznym chuliganem.
Niech pani uważa!
Rzuć ten telefon!
O kurde.
Torebka już, na dół!
Uważaj!